W dzisiejszym filmie omówimy, w jaki sposób tworzyć krótkie rzędy w robótce dzierganej na płasko, czyli takiej, którą później będziemy musieli zszywać. Krótkie rzędy w języku angielskim nazywane są short rows. Krótkie rzędy tworzymy, gdy chcemy kształtować brzeg dzianiny, na przykład gdy dziergamy tył kołnierza oraz ramiona w swetrze. Również możemy je wykorzystać, gdy tworzymy piętę w skarpecie. Możemy dzięki krótkim rzędom poszerzać brzegi dzianiny, tworzyć geometryczne figury trójwymiarowe oraz zmieniać kierunek pracy, tworząc ciekawe kształty, tak jak na przykład tutaj. W ten sposób moglibyśmy sobie wydziergać na przykład komin, robiąc krótkie rzędy w różnych miejscach, w różnych kolorach wełny. Metodą, którą będziemy dziergali, to jest wrap and turn, czyli złap i obróć. Zaraz pokażę, co będziemy łapać i w jaki sposób będziemy obracać naszą robótkę. Teraz przedziergam sobie oczkami prawymi do miejsca, w którym będę łapała oczko nicią. I teraz przystępujemy do łapania tego oczka tą nicią. Najpierw przekładamy, tak jakbyśmy chcieli dziergać lewe oczko z lewego druta na prawe. Następnie przekładamy nitkę do przodu, przekładamy z powrotem to oczko na lewy drut i przekładamy nić do tyłu, przekręcamy naszą robótkę. Teraz będziemy dziergali oczkami lewymi do miejsca, w którym będziemy łapali ponownie oczko, ale z lewej strony.
I złapiemy sobie to oczko, przekładamy lewe, tak jakbyśmy chcieli je przerobić na lewo, na prawy drut. Przekładamy nitkę do przodu, ponownie oczko przekładamy na lewy drut i przeciągamy do tyłu nitkę. I teraz możemy ponownie dziergać sobie. Pokażę jeszcze raz w jednym miejscu, w jaki sposób z prawej strony złapać oczko, a później ponownie z lewej strony, a potem pokażę, w jaki sposób złapać tą nić, którą żeśmy zaczepiali oczko. Powiedzmy, że tutaj mieliśmy, teraz tutaj sobie złapiemy to oczko, czyli ponownie przenosimy je tak, jakbyśmy chcieli je przerobić na lewo. Przekładamy nitkę do przodu, przekładamy z powrotem oczko na lewy drut i przenosimy nitkę do tyłu, obracamy robótkę i dziergamy teraz oczkami lewymi do miejsca, w którym będziemy sobie, tu mamy złapane, to złapmy sobie to oczko, czyli przekładamy ponownie, nitkę mamy przed sobą, przekładamy sobie oczko na prawy drut, nitkę do przodu, oczko na lewy drut i ponownie. I teraz będziemy łapali nasze nici i przerabiali je razem z oczkami. Przerabiamy do miejsca, w którym mamy złapane pierwsze oczko, to jest tutaj, przerabiamy i najpierw musimy złapać nitkę, którą żeśmy zaczepiali to oczko. I wbijamy się najpierw w tą nitkę, tak jakbyśmy chcieli przerabiać to oczko, które nam się tu tworzy, na prawo. Następnie wkładamy dokładnie w taki sam sposób prawy drut w oczko, które mamy na drucie lewym i razem przerabiamy na prawo.
I ponownie przerabiamy do miejsca, w którym mamy tutaj zaczepione oczko i robimy dokładnie to samo, czyli wbijamy się w nitkę, którą opletliśmy to oczko, tak jakbyśmy na prawo przerabiać chcieli, to oczko tutaj. Następnie wbijamy się w oczko, które mamy na lewym drucie i razem przerabiamy na prawo. I nitka, którą opletliśmy oczko, jest z tyłu naszej robótki. Schowała się za tym oczkiem. Teraz pokażę, w jaki sposób złapać oczka, które przerabialiśmy z lewej strony. To jest pierwsze oczko oplecione. I tutaj musimy, tutaj mamy z tej strony. Tą nitkę lepiej widać z prawej strony, którą musimy złapać. I teraz tak, łapiemy, tak jakbyśmy chcieli na lewo przerobić te oczko. Tą nitkę przekładamy na lewy drut. Wbijamy się w oczko, które mamy na lewym drucie i razem przerabiamy na lewo te dwie nici. I widać, jak oplata nam ta nitka, którą oplataliśmy to oczko, od tyłu to oczko. I mamy jeszcze jedno oczko, które oplataliśmy. Jest to to oczko, tutaj widać tą nitkę. I ponownie nić mamy przed sobą. Nakładamy tą nitkę na lewy drut. Wbijamy się w obydwa te oczka od tyłu do przodu prawym drutem. Nakładamy nitkę od góry i przerabiamy na lewo. Przerabię teraz do końca i pokażę te nasze nowe rzędy, które poszerzyły nam robótkę.
Jak widać, tutaj ta nasza robótka się poszerzyła o te krótkie rzędy, które przed chwilą stworzyliśmy.